Witam serdecznie, z tej strony DEVETOPER. Siedzimy sobie dzisiaj w parku i podziwiamy nową inwestycję w Murcji. Zobaczcie sami. Piękny apartamentowiec, piękny park, siłownia na świeżym powietrzu. Zobaczcie, jak sobie ludzie ćwiczą w grudniu. Temperatura myślę, że około 20 stopni. Także na pewno warto tu przyjechać, na pewno warto kupić nieruchomość. Pamiętajcie, że u nas nie płacicie prowizji. Prowizję płacą nam deweloperzy. A my Wam zabezpieczamy transakcję, żeby wszystko odbyło się bezpiecznie, komfortowo i żebyście mogli wrócić szczęśliwi do domu. Albo wrócicie do domu, a już wkrótce to będzie wasz nowy dom. Także serdecznie zachęcam i pozdrawiam Was serdecznie z ciepłej, dalej ciepłej Hiszpanii. Pozdrawiam.